A więc <clears throat> znowu jestem w lesie. Dopiero do lasu wszedłem. I coś tutaj rośnie, chyba ceglastopory. Chyba. Hmm. Piękny. O, nawet dwa ceglastopory. Czyli wyjąłem jeden, a przy okazji drugi ceglastopory. Proszę bardzo. A więc dzień się rozpoczął od ceglastoporych. No a tutaj dostrzegłem samotnego prawdziwka. O, przez ślimaka już troszkę zeżarty, ale ogólnie jest ok. Piękny prawdziwek. Gdyby nie ślimak, byłby jeszcze piękniejszy. Noga zdrowa, twarda, tak wygląda. No to teraz pokażę Wam, gdzie prawdziwek chciał się przede mną ukryć. A więc tu jest taki dołek. Nie wiem, czy to telefon, telefon coś oddaje, że tu jest dołek, że schodzę w dół. Po prostu w dołku ukrył się prawdziwek, nawet całkiem ładny. Jeszcze go nie odsłaniałem. O, zobaczymy. Noga długa. Taki piękny prawdziwek. Grzyb nie zasłonimy. O, proszę bardzo. No i mamy taki wielki prawdziwek. Śliczny. Gdyby kogoś interesowało, czy noga zdrowa, oczywiście mam taki nóż z ząbkami. Nie uciął równo, ale po prostu prawdziwek jest zdrowy. Zdrowy prawdziwek. Idę sobie tak spacerkiem. Tak. No i popatrzcie. Dwa prawdziwki piękne koło siebie. Proszę popatrzeć, jak pięknie rosną. O, O, piękne. O, to są piękne sztuki, dwie. Proszę zobaczyć z drugiej strony. Troszkę zjedzone przez ślimaki, ale noga twarda. Fajne prawdziwki. Super. To się nazywa grzyb, a nie jakiś tam podgrzybek. Rewelacja. Rewelacja. No i oczywiście, gdyby kogoś interesowało, czy zdrowe, czy nie, to zdrowe, tylko mam taki nóż, który szarpie, jak się przecina. Po prostu krawędź nie jest gładka, tylko taka szarpiąca. No i dopatrzyłem się kolejnego prawdziwka. Jakiś taki zgarbiony, krzywy. No i zobaczymy. Noga siedzi porządnie w ziemi. Porządnie, porządnie, bardzo porządnie. Proszę zobaczyć. Taki krzywy, a jednak ładny prawdziwek, noga twarda. Po prostu piękny. Piękny prawdziwek. No i gdyby Was interesowało, czy taki krzywy prawdziwek może być zdrowy, to to możecie sobie zobaczyć. Nawet krzywe prawdziwki potrafią być zdrowe. A tutaj mamy kolejny ładniutki prawdziwek. Rozglądam się, czy jeszcze jakieś są dookoła. No i mamy kolejny piękny prawdziwek. Proszę sobie zobaczyć, jak ładnie rośnie, bo to już jest tutaj jego ostatni żywot. Też taki już w pełni rozwinięty prawdziwek. No, generalnie jest śliczny. A więc teraz pokażę Wam prawdziwy wysyp prawdziwków. To jest coś, co po prostu lubi każdy grzybiarz. Kiedy rosną ładne prawdziwki, parę koło siebie. A więc tutaj mamy dwa prawdziwki, które sobie rosną. Tutaj mamy jeden piękny prawdziwek, który sobie tutaj rośnie. To już jest trzy.
Trzy. Jeszcze się rozejrzę dalej, ale mamy tak. Już mamy trzy prawdziwki. W jednym miejscu tu mamy czwarty prawdziwek. Tu mamy piąty prawdziwek. Piąty. A tutaj mamy szósty, siódmy prawdziwek. Być może jest ich więcej, ale na ten moment dostrzegłem siedem prawdziwków w jednym miejscu. Tak to wygląda. O, piękny prawdziwek. Noga widać, że zdrowa. Oderwała się po prostu od, od ziemi. Tutaj mamy drugi piękny prawdziwek. O, proszę bardzo, jaki ładny, śliczny. Tu mamy następny piękny prawdziwek. Super piękny. Tu już mamy cztery. Tutaj mamy piąty. Piąty. Piękny prawdziwek rozwinięty. Piąty. Szósty. Sam wyszedł. Sam wyszedł. Płytko rósł. Szósty. No i tutaj mamy siódmy prawdziwek. Już taki trochę wyrośnięty. No ale jest piękny. W tym miejscu mam trzy zdrowe prawdziwki. Tutaj zdrowe nogi. Proszę. No ale nie zauważyłem, że obok tego prawdziwka, co tutaj rosły, siedem, to jednego rozdeptałem, bo nie zauważyłem. Tutaj rośnie następny.
Prawdziwek malutki, malutki, o. I tutaj rośnie następny, po prostu w tych liściach nie idzie się połapać. Proszę. I następny mały prawdziweczek. To w sumie tutaj znalazłem gdzieś ponad dziesięć prawdziwków, bo tutaj jest jeszcze jeden mały yy, prawdziwek. O. To tutaj znalazłem gdzieś około dziesięciu prawdziwków w jednym miejscu. No i oczywiście grzybnie zasłonimy. Także te wszystkie małe prawdziwki są zdrowe. E, tutaj też zdrowy, też zdrowy, też zdrowy, ten zdrowy, zdrowy, zdrowy. I jeszcze idę tamto zobaczyć. Nie wiem, czy ja wam mówiłem dzisiaj, że do lasu jak wchodziłem, to po prostu żadnych grzybiarzy nie ma. Żadnych. Nie wiem, czy to z tego coś będzie, bo już wyrośnięty. Ja zaraz będę patrzał. No ale mamy tutaj obok takiego pięknego, proszę zobaczyć. O, ja go tutaj budzę ze snu. Proszę. Obok rośnie już taki fajny prawdziweczek. Proszę, jaki piękny. No i trzeba grzybnie zasłonić, bo tam komentarze piszą, że, że jestem szkodnikiem w lesie. A więc tutaj mamy dwa prawdziwki obok siebie. Trzecia ręka by się przydała, bo jak się człowiek nagrywa, to tu jest trzy, znaczy dwa, znaczy się. A tu mamy następny piękny prawdziwek. O, o, piękny, śliczny. Więc nie wiem, czy wam mówiłem, że ja w lesie jestem sam. Grzybiarzy nie ma, samochodów nie ma, rowerów nie ma. Po prostu zbieram sobie sam prawdziwki w lesie. No i mamy jeszcze jeden prawdziwek. Też dosyć wyrośnięty, ale wygląda, że jest ładny. Można się nad nim zastanowić. Jak będzie noga zdrowa, to może być ok.